Cześć, witam Was. Mamy poniedziałek. Zaczynamy nowy cykl. Cykl o giełdach, na których można będzie zarabiać pieniądze, czyli będę omawiał, pokazywał różne funkcje giełd i różne tam rzeczy, i dzięki którym będziecie mogli, no nie wiem, kupować różne akcje, uczestniczyć w stakingu, miningu, launchpadach, launchpoolach. Pokażę Wam pewne rzeczy, dzięki którym uważam, że korzystając z tej giełdy będziecie mogli czerpać profity. Tytuł odcinka dzisiaj korekta, czyli szansa na zyski, bo chciałbym Wam powiedzieć, że jak zauważyliście, wczoraj mogliście dokonać bardzo ciekawych zakupów na niektórych projektach, które spadły po 20 kilka procent. Omówimy sobie dzisiaj to za chwileczkę, ale zaczniemy od tej giełdy Binance. Ja Wam pokażę. Pokażę Wam, że mam tam pieniądze, mam tam swoje projekty kupione i pokażę, na czym to wszystko polega, jak to wszystko funkcjonuje, z czego ja korzystam i jak byście mogli skorzystać z tej giełdy. Pokażę również dzisiaj, jak tradować, pozycję tradingu. A więc no, cały szeroki materiał na temat giełdy Binance, bo uważam, że na giełdzie Binance warto mieć konto, dlatego że jest tam ogromna ilość projektów kryptowalutowych, no i można sobie kupić ciekawe projekty, można tam brać udział właśnie w takich różnych rzeczach, takie jak Launchpool czy Launchpad, <clears throat> ale również można trzymać swoje stablecoiny. A więc przejdźmy od razu może do tej giełdy Binance. Przy okazji porozmawiamy również na ten temat tych spadków i pokażę Wam, o co come on. Otwieram tą moją tutaj zakładkę, w której mam, zobaczcie, ileś giełd i dzisiaj zajmę się giełdą Binance, a później polecimy OKExa, KuCoina, Hotbita, MXC Pro, Probita, Gate.io, BitMaxa, Bilaxy oraz jeszcze kilka giełd, które zainstaluję i będę Wam pokazywał. Pokażę Wam również Swissborga i pokażę również Celsiusa, bo są ludzie, którzy chcieliby po prostu kupić pewne projekty kryptowalutowe, trzymać i dostawać z tego tytułu profity. Więc wchodzimy na giełdę Binance, zobaczcie, otworzyły się rynki, ale pójdźmy na sam początek, czyli jesteśmy na stronie głównej tej giełdy.
Mam ją, ta giełda jest po polsku, żeby było jasne i klarowne. Ułatwia to funkcjonowanie nam, ułatwia nam korzystanie z tej giełdy i ułatwia nam również poruszanie się po tej giełdzie. Jest to moim zdaniem bardzo ważna rzecz, bo po prostu wiemy, gdzie, co i jak kliknąć. Słuchajcie, na tej stronie głównej, jak możecie sobie zerknąć, to mamy na górze, tak, to, co giełda Binance nam proponuje, czyli różne spoty. Pod tymi mamy takie podmenu, za chwilę je otworzę. Tutaj mamy handel peer-to-peer i tutaj mamy kartę kredytową. I teraz chciałbym Wam pokazać. Słuchajcie, jeżeli ktoś chce kupować sobie na giełdzie Binance projekty kryptowalutowe, no to wystarczy, że klika tutaj, zobaczcie, Visa, Mastercard i tutaj możemy kupować, moi drodzy, za polskie złotówki, za polskie złote. Wpisujemy kwotę, jaka nas interesuje. Tutaj mamy to na przykład 100 złotych, tak, wpisuję. Tu wybieramy sobie parę, którą możemy zakupić. Tych par, zobaczcie, jest no, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja zazwyczaj, moi drodzy, kupuję BUSD. Dlatego, że no, można kupić jeszcze TT albo Tethera oczywiście, bo dlatego, że no później na tej giełdzie, jak za chwilę Wam pokażę, no będziecie mogli kupić każdą parę kryptowalutową, jaka Was interesuje, jeżeli macie BUSD czy USDT, tak? I tutaj dokonujemy tak swoich zakupów BUSD lub USDT, no, lub projektu, który Was interesuje, od razu bezpośrednio na portfel. Na dole mamy tutaj trzy pary, oczywiście mamy BNB, Bitcoina i Ethereum, pokazuje, jaki jest obecnie kurs. No i tu mamy listę rankingową, tak zwaną, tak, polecane projekty, które Binance poleca. Mamy zyskujących, tak, możecie zobaczyć, jakie projekty najwięcej zyskują i mamy tutaj projekty, które są najbardziej stratne, a tu mamy wolumeny, które są największe na projektach kryptowalutowych. Słuchajcie, ale głównym aspektem tej giełdy, no to jest właśnie to menu. Biorę sobie tutaj więcej, otwiera mi się całe menu, które mamy na giełdzie Binance. I teraz słuchajcie, Tutaj mamy transfer na górze, wpłać, zlecenia, no i mamy polecających. Tu mamy konwertuj, czyli handel, tak? Konwertuj, spot, margin, futures i tokeny akcji. Ale najbardziej chyba zakładka, która nas interesuje, są finanse. Dlaczego? Dlatego, że na tej zakładce mamy oszczędności. Jeżeli kliknę oszczędności, moi drodzy, to projekty, które mam na portfelu, mogę dać tutaj na oszczędności, czyli będą one zarabiały codziennie określoną ilość odsetek, które proponuje giełda Binance. Zobaczcie, zatrzymanie swoich stablecoinów giełda Binance proponuje na przykład 5,05% rocznie i USD, Tethera również, ale mamy tutaj również inne projekty kryptowalutowe. Dlaczego to jest istotną rzeczą? Niektórzy powiedzą, no tak, ale projektów kryptowalutowych nie trzymamy na giełdzie, trzymamy na portfelu, dlatego że tutaj może giełda zniknąć, może być zhakowana, może być różne rzeczy się z nią stać. Ale jeżeli weźmiecie pod uwagę pełną koncepcję zakupu swoich kryptowalut i sprzedaży, czyli ustawiacie pozycję na wejście i pozycję na wyjście, to w czasie, kiedy na przykład czekacie na jakąś cenę tego projektu kryptowalutowego, możecie go dać tutaj na ten procent, tak? Zobaczcie, tych projektów na oszczędności jest ogromna ilość. To są elastyczne. Jeszcze mamy aktywności takie, że możemy tutaj dać i to jest na ileś dni. Czyli na przykład Alice było na 14 dni i dostawaliśmy 21%. Cost, czyli był na 14 dni i dostawaliśmy 30%. A więc zobaczcie, czasami takie 14 dni przytrzymanie jakiegoś projektu kryptowalutowego pozwala nam zarobić oczywiście 30% w skali roku, tak? Ale pozwala nam już zdobyć jakieś środki finansowe dodatkowo, tak? I tu jeszcze mamy na końcu stałe, czyli możemy sobie zrobić, zobaczcie, na 7 dni mamy 6,31, jak klikniemy na 14 dni mamy 6,48, jak klikamy na 30 to już mamy 6,66, a jak na 90 mamy 7%. Tak? Blokujemy nasze środki na 90 dni i dostajemy 7% w skali roku.
Następną rzeczą bardzo fajną jest tutaj, zobaczcie, staking. Zobaczcie, poświęcony zwiększaniu środków. I tutaj możemy mieć stały staking również na określone ilości dni, tak? Zobaczcie, mamy 34, prawie 34,5% za TRX. Jeżeli weźmiemy go na 15 dni, jeżeli na 30, no to już jest sprzedany, już nie możemy wziąć. Tu mamy na 30 dni 98, a tu mamy tak. I również możemy zablokować swoje środki na stały staking, albo mamy staking DeFi. Zobaczcie, ostrzeżenie o ryzyku i również tutaj musicie sobie to zobaczyć, elastyczna blokada i jakie to są procenty. A więc giełda pozwala nam, trzymając i kupując kryptowaluty, dodatkowo zarabiać na tym pieniądze. Ale mamy tutaj również pożyczki krypto. Zobaczcie sobie, ja nie korzystałem z tego i nie pożyczałem od giełdy Binance, ale mamy także Binance Pool. Binance Pool, który pozwala nam uczestniczyć jakby w wydobywaniu Bitcoina i zobaczcie, tutaj mamy różne pary, tak? Następnym opcją, która daje nam giełda, to jest Liquidity Swap, czyli możemy brać udział w swapie na Liquidity na Binance. Ale najbardziej, myślę, ciekawą opcją jest opcja BNB Vault. Słuchajcie, jeżeli macie swoje BNB, a ja mam tutaj 0,0404 BNB, wziąłem automatyczny transfer, to dostaję za trzymanie tutaj tego mojego BNB, możecie zobaczyć nagrody. Nagrody w postaci BNB, nagrody w postaci dwóch teraz kryptowalut, czyli Alice i TLM. Tak? Takie nagrody dostaję za to, że moje BNB sobie tutaj leżą na tym walucie, tak? Walut BNB. W każdym momencie mogę je uwolnić i sprzedać albo dodać następne BNB, żeby mogło ono zarabiać. Bardzo fajna opcja. Dobra, tutaj zobaczcie sobie, możecie wejść, przejrzeć to wszystko. Nie będę tutaj omawiał każdej zakładki, bo trwałoby to nie wiem ile czasu. Przejdźmy teraz do bardzo kluczowego aspektu, rynki. Słuchajcie, to ja już pokazywałem. Mamy spot, mamy futures i mamy strefy, tak? Zobaczcie, to co ja Wam kiedyś tu pokazywałem.
Mamy różne strefy, no dobra, tutaj mamy różne strefy, w które możemy wejść. Jeżeli nas interesują innowacje, to mamy od razu pokazane projekty z innowacji. I tutaj możemy sobie znaleźć projekt, który nas interesuje i który chcemy sobie zakupić na giełdzie Binance, tak? Mamy, na przykład interesuje nas projekt z DeFi, a więc wchodzimy w DeFi i mamy wszystkie projekty DeFi dostępne na giełdzie Binance, tak? Które możemy sobie zakupić. I teraz, żeby pokazać Wam, wezmę sobie ten Orion projekt, który jest tak ostatnio propagowany, że ma olbrzymi potencjał. Wchodzimy na tą giełdę i słuchajcie, na górze, jeżeli <clears throat> jest, zobaczcie, upgrade teraz na tej giełdzie, na górze mamy czas, czyli 5-minutówki świece, mamy 15-minutówki, mamy jednogodzinne, 4-godzinne i jednodniowe. Pokazuje nam to wykres, żeby przeanalizować po prostu cenę danego aktywa, tak? Zobaczcie, tutaj mamy MACD, mamy RSI, EMA, wolumen, MACD i RSI ja mam zaznaczone, tak? I tu widzimy po prostu to, co się dzieje. Jeżeli chcielibyście zagłębić się, co oznaczają wszystkie poszczególne, na przykład EMA, BOL, Bollingera, Wstęga, wolumen, MACD, RSI, zapraszam Was na mój Discord. Jest tam zakładka kącik wiedzy i zakładka o tradingu. I tam macie wszystkie lekcje, wszystkie rzeczy, które powinniście wiedzieć i którymi powinniście się zająć. Słuchajcie, teraz jeszcze pokazałem Wam wykres, pokazałem Wam, czym się charakteryzuje i tu mamy księgę, czyli kursy, po jakich są otwierane zlecenia, tak? Czyli kupujący na zielono, sprzedający na czerwono, tak? Na dole mamy taki guziczek, taki dzwoneczek alert i możemy tutaj sobie, zobaczcie, ustawić typ alertu, czyli jeżeli cena spadnie do jakiegoś poziomu, ustawiam sobie, to włączy nam się alert i wtedy będziemy wiedzieli, że cena idzie w dół, tak? Następną rzeczą na górze jest taka gwiazdka, zobaczcie tutaj. Jeżeli ją klikniecie i ona się zapali, to znaczy, że dodaliście ten projekt kryptowalutowy do waszego ulubionego, do waszej ulubionej listy. Zobaczcie, tą ulubioną listę, zaraz Wam pokażę. Jeżeli mamy rynki i wezmę spot, to tu na górze widzicie, mamy ulubione. I tu są wszystkie projekty, które ja mam zaznaczone i obserwuję, bo interesuje mnie ich zakup lub sprzedaż, tak?
<clears throat> Na dole mamy transakcję, czyli to, co przed chwilą Wam pokazałem, czyli otwieramy pozycję, którą chcemy kupić i tutaj mamy jeszcze niżej, mamy zakładkę Futures. Wiem, że z tym jest znaczy problem, że niektórzy ludzie mają problem z ogarnięciem ustawiania i grania na futuresach, czyli grania na dźwigni. Słuchajcie, granie na dźwigni jest bardzo ryzykowną rzeczą i nie polecałbym początkującym osobom, które mają zamiar wchodzić w świat kryptowalut. Mam ustawione tutaj teraz parę WET USDT, ale dobra, niech zostanie tutaj. Tu z boku na tym ptaszku możemy otworzyć pary, jakie mamy dostępne i sobie do nich zagrać. Ja mam WET i słuchajcie, tutaj mamy dwie opcje. Mamy, zobaczcie, cross i izolowany. Cross, czyli gramy całym portfelem, który mamy, czyli jeżeli mam crossa, to gram 5 dolarami i 59 centami, a jeżeli wezmę, ustawię tu izolowany, to zagram wartością, którą otworzę swoją pozycję, tylko i wyłącznie. Czyli jeżeli zamknie mi pozycję, zamknie mi tylko wartość, którą ustawię, a jeżeli zagram crossa, to zamknie mi pozycję, dopóki się nie skończy kasa na portfelu. Czy jakbym miałbym 1000 dolarów i nie ustawiłbym stop lossa, to zje mi te 1000 dolarów. Co jest jeszcze ważne i istotne? Słuchajcie, tutaj jest taka dwie żółte strzałki, tak? Tutaj, jak klikniemy te dwie żółte strzałki, to możemy z naszego portfela spot możemy przelać na nasz portfel określoną liczbę dostępnych pieniędzy, jaką chcemy grać na giełdzie, na futuresach. Ja tutaj mogę przelać max 0,17 dolara, widzicie? Cały ten proces ustawiania tego wszystkiego jest na moim kanale i możecie sobie zobaczyć ten filmik. Nie będę tu teraz pokazywał wszystkiego po kolei, jak otwiera się pozycję i jak się zamyka i tak dalej, bo to jest do ogarnięcia w innym moim filmiku. Pokazuję po prostu zasady działania giełdy Binance. I na samym końcu mamy portfel, tak? Zobaczcie, mamy tutaj zarobki, jakie możemy mieć, ale tutaj mamy spot i tu są dostępne nasze projekty kryptowalutowe. Jak widzicie, ja na moim koncie mam tutaj 1000 dolców. Mam kupione takie oto projekty i czekam po prostu, żeby na nich osiągnąć pewne wartości, pewne zyski. Jak widzicie, wczorajszy PLN ma minus 100 dolców. 8,46 na minusie.
Tutaj mamy na górze w tym mamy wpłać, czyli jeżeli wezmę, żeby wpłacić, to mogę wybrać parę kryptowalutową, którą prześlę z mojego portfela na giełdę kryptowalutową, tak? Czyli wybieram na przykład TRX i mamy wszystkie dane do tego, żeby przesłać TRX-a tutaj na portfel, tak? A jeżeli wezmę wypłać, no to wybieram parę, którą mam na portfelu, czyli wezmę sobie na przykład FTM i tu mam dane do tego, żeby wypłacić moją kryptowalutę na portfel czy na inną giełdę, tak? Co jeszcze istotnego mamy tutaj? Mamy tutaj przegląd, czyli wszystko to, co jest dostępne na moim portfelu, czyli spot, cross, izolowany, futures i tak dalej, i tak dalej, tak? Zarobki, pool i to wszystko się kumuluje i pokazuje nam sumę, a na spocie mamy tylko i wyłącznie to, co mamy dostępne na portfelu. Jeżeli coś jest dla Was niezrozumiałe w sensie działania giełdy Binance, no to piszcie do mnie, ja postaram się Wam pomóc, wytłumaczyć i coś tutaj, żebyście mogli działać. Teraz bardzo ważna, istotna rzecz, o której chciałem też również powiedzieć. O zakupie tych kryptowalut, kiedy jest na to okazja, czyli kiedy jest rynek w odwrocie, czyli spadki na giełdzie kryptowalut. Weźmy sobie, interesuje mnie projekt BNB. Zobaczcie, patrzę, jak wygląda w tym momencie wykres i wczoraj, zobaczcie, na świecy, tutaj na tej świecy mogliśmy złapać dołek, dobra, tu jest dołek, który był na 429 dolarów. I jeżeli interesuje mnie jakaś kwota teraz na tym projekcie, załóżmy, jest przewidywane, że rynek będzie się cofał, że będzie korekta, więc ustalam sobie cenę, po której ja chcę kupić mój projekt, biorę kup, moi drodzy, i ustawiam, jaka cena mnie interesuje. Załóżmy, interesuje mnie 429 dolarów, tak? Zaznaczam sobie, ile pieniędzy tutaj mam do zakupu, czyli gdybym miał BUSD, to bym wpisał na przykład, że za 100 dolarów.
Otrzymałbym wtedy 0,23 BNB i biorę kup i wtedy nie mam pieniędzy, tak? I wtedy otwiera mi się pozycja tutaj i ona czeka na zakup. I uważam, że bardzo istotną rzeczą jest właśnie ustawiania sobie pozycji na zakupy swoich kryptowalut. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zerkniecie tutaj na tę świecę, czasami zobaczcie, jakie są długie knoty i jest momentalne zejście ceny i wtedy my możemy się zaopatrzyć w ten projekt po bardzo korzystnej cenie. Jeżeli mamy otwarte takie zlecenie i czeka ono. Jeżeli nie mamy takiego otwartego zlecenia, no to nie kupimy, dopiero kupimy wtedy, kiedy ręcznie wprowadzimy i zaakceptujemy transakcję. Tak samo jest z wartościami na sprzedaż. Zobaczcie, świeca była na 638 knot, aż wyszedł, a więc jeżeli mielibyśmy ustawione, załóżmy 629, to wtedy automatycznie zlecenie zostanie wykonane i zostanie sprzedane i my kupimy, my sprzedamy po takiej cenie, a nie po cenie takiej, gdzie świeca miała bez knota jest, tak? Czyli o jakiś tam procent mniej. Czasami tutaj na tym BNB nie jest tak, nie ma takiej dużej świecy, nie ma takiego dużego knota, ale są projekty. Może tu na TLM-ie pokazano będzie, nie, na TLM-ie nie. No to zobaczymy. Zobaczcie, jaka była świeca na Dodo. Na ile można było kupić swój projekt, o ile mniej, tak? Ten knot długi był, aż dołek był aż na 3,218. Dlatego ja często ustawiam pozycje, które są już naszykowane, przygotowane pod jakiś określony zjazd. <clears throat> Czyli na przykład ustawiam pozycję na 2,90. <clears throat> Przepraszam. Na 2,90 i czekam po prostu, aż ona się zrealizuje. Taka strategia po prostu pozwala w pewnym momencie na zakup tego, a cena gwałtownie może powrócić. Ja już wtedy zyskuję od razu procenty i mam zysk. Tak to wygląda i taka strategia uważam, że jest sensowna, bo mówię, zobaczcie, czasami te knoty świec są olbrzymie do góry i olbrzymie w dół. Ustawiając pozycję na interesującym nas poziomie, możemy po prostu ją zrealizować nawet po bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie. Kiedy idzie świeca do góry, a za chwilę się cofa, zobaczcie, jak gwałtownie w dół.
Dlatego uważam, że kiedy są takie zejścia cenowe po 20 kilka procent, ustawiona pozycja pozwala nam się w nią zaopatrzyć w dany projekt, a po odbiciu rynku, tak jak zerkniecie sobie teraz już, mamy na przykład wzrosty po 10%, to my możemy już realizować ten swój zysk, jeżeli interesuje nas tylko i wyłącznie 10% zarobek, tak? Ale taka po prostu forma daje nam taką możliwość. Oprócz tego pokazałem Wam właśnie to, co giełda proponuje i to, co daje. Jeszcze jedna tu jest zakładka, moi drodzy, czyli tak zwany launch pool, <clears throat> dzięki któremu możemy uczestniczyć i dostawać za to, że udostępnimy nasze BUSD lub BNB, dostawać po prostu TLM, tak? Zobaczcie. Mogę wziąć tutaj stakuj i wprowadzić BUSD, ile mnie interesuje, i dostawać 8,4 w stosunku rocznym w projekcie TLM za to, że dodaję to do puli, tak? Nie dostaję BUSD, tylko dostaję TLM. I takie launch poole bardzo często Binance tutaj przeprowadza i różne projekty daje i możemy z nich korzystać. <clears throat> Zobaczcie. Ostatnio było Toko. Zobaczcie, i Toko, jak zerkniemy sobie, jak ktoś brał udział, to zobaczcie, zyskujący ile zyskało Toko dzisiaj, 58%. Czyli jeżeli udostępniliśmy tam wtedy BUSD i dostawaliśmy Toko i nie sprzedaliśmy go od razu, a trzymaliśmy, bo interesowała nas jakaś cena, to dzisiaj jakbyśmy zerknęli, weźmiemy, żeby to było pokazane na 4-godzinnych świecach, będzie bardziej to widoczne. Zobaczcie, jest taki wystrzał. Czyli jakbyśmy zerknęli, po ile tam by było, no można było to nabyć najniżej. <clears throat> Najniżej można było po 2,40, no. <clears throat> Po 2,40 można było kupować. Dzisiaj już jest po 3,20. I jeżeli uczestniczycie w takim właśnie launchpadzie czy launchpoolu, to dostajecie i później możecie ten projekt po prostu sprzedać i jeszcze dodatkowo zarobić odpowiednią kasę, tak?
Tu mamy czas do zakończenia zbiorów 17 dni jeszcze można TLM otrzymywać. Także no, trzeba mieć plan, trzeba być przygotowanym na to, że rynek może mieć gwałtowną korektę, a jeżeli mamy otwarte pozycje, ustawione pozycje na zakup, no to tylko i wyłącznie możemy na tym skorzystać, a później po odbiciu tego rynku po prostu zrealizować swój zysk. Mam nadzieję, że pokazałem Wam to, co jest istotne na tej giełdzie Binance, to, co warto tutaj, z czego warto tutaj korzystać. Tak jak powiedziałem, macie tutaj wszystko po polsku, możecie wszystko sobie przejrzeć, poczytać, wejść w każdą zakładkę. Jeżeli ktoś by chciał skorzystać, no to będzie link afilacyjny do giełdy Binance. Dziękuję, wspomagacie mój kanał, jeżeli z tego skorzystacie, tak? Myślę, że najbardziej istotne rzeczy, z których trzeba skorzystać, pokazałem, jak to wygląda i pokazałem, że żebyście po prostu korzystali na takich zjazdach, mieli ustawione pozycje, które Was interesują i po prostu je kupowali, a później realizowali swoje zyski, ustawiając pozycje na sprzedaż. Dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć.